Приветствую всех, друзья.
Dlaczego lepiej dla mężczyzn jest nie zabiegać o względy dziewczyn?
Слушайте, скажите мне, что у нас вообще происходит во взаимоотношениях между мужчинами и женщинами? В первую очередь, этот вопрос хотелось бы мне задать женщинам.
Pozdrawiam wszystkich, przyjaciele. Powiedzcie mi, co tu się właściwie dzieje w relacjach między mężczyznami i kobietami.
Я сегодня смотрел несколько коротких роликов на YouTube, которые называются «Почему парни и мужчины не знакомятся на улице с женщинами и девушками».
To pytanie chciałbym zadać przede wszystkim kobietom. Dzisiaj obejrzałem kilka krótkich filmów na YouTube zatytułowanych Dlaczego młodzieńcy i mężczyźni nie zawierają znajomości z kobietami i dziewczętami na ulicy.
Вот сами женщины иногда жалуются, мужчины с ними не знакомятся, на улице не подходят, комплиментов не делают, никуда не приглашают. Но вот в этом ролике, даже в нескольких, там 3 или 4 этих ролика, достаточно свежих, значит, молодой парень подходит к девушкам и приглашает их просто выпить кофе.
Czasami same kobiety narzekają, że mężczyźni nie chcą z nimi zawierać znajomości, że nie podchodzą do nich na ulicy, nie prawią komplementów, nigdzie nie zapraszają. W tym filmie, nawet w kilku filmach, tam były 3 lub 4 filmy zamieszczone całkiem niedawno, młody chłopak podchodzi do dziewczyny i zaprasza ją wyłącznie na kawę.
Ну, понятно, что поступок оленячий, все это как оспаривать мы не будем. Ни одна из них не согласилась пойти и выпить кофе.
No cóż, jasne jest, że to jest wyczyn w stylu typowego jelenia.
То есть я не знаю, а что вы вообще хотите? Я вот сейчас обращаюсь опять к девушкам, женщинам.
Nie będziemy się tutaj o to spierać, ale żadna z nich nie zgodziła się, aby pójść się napić kawy.
Вы, с одной стороны, жалуетесь, с другой стороны, вы говорите, что нет настоящих мужчин, там никто никого не приглашает там никуда, ни на кофе, ни на чай.
Nie wiem, czego wy tak naprawdę chcecie. Zwracam się teraz do kobiet i dziewcząt.
Вот. То есть объясните мне тактику своего поведения.
Z jednej strony narzekacie, a z drugiej mówicie, że nie ma prawdziwych mężczyzn.
Вам что нужно вообще от молодых парней, от молодых парней, от мужчин, которые постарше?
Mówicie, że nikt nikogo nie zaprasza ani na kawę, ani na herbatę.
Что вы вообще хотите?
Wyjaśnijcie mi taktykę swoich zachowań.
И после просмотра этих роликов я действительно убедился в том, что сейчас существует проблематика у молодых парней в возрастном диапазоне от 18 до 25 лет, которые смотрят меня, которые пишут мне в личку, задают вопросы: Максим, почему невозможно познакомиться с нашими ровесницами?
Czego wy w ogóle potrzebujecie od młodych chłopaków czy od starszych mężczyzn? Czego wy w ogóle chcecie? Po obejrzeniu tych filmów ja się naprawdę upewniłem, że istnieje dziś problem wśród młodych chłopaków w przedziale wiekowym od 18 do 25 lat, którzy oglądają moje filmy, którzy do mnie piszą maile, zadają pytania.
Я уже не говорю о мужчинах, которые старше. Я никогда не был сторонником, чтобы вообще мужчина подходил первым знакомиться.
Maksim, dlaczego nie możemy zawrzeć znajomości z naszymi rówieśniczkami? A już nie mówię w ogóle o starszych mężczyznach.
Вот. Это унизительная такая роль.
Nigdy nie byłem zwolennikiem tego, aby mężczyzna podchodził pierwszy, aby się poznać.
Мужчина находится в роли просящего, и, скорее всего, в большинстве случаев он получит отказ.
To taka upokarzająca rola dla mężczyzny.
В связи с этим я хочу обратиться к мужчинам и молодым парням, которые пытаются знакомиться на улице, и тем более вот на сайте знакомств, что вообще, я считаю, зашкварным делом.
On jest w pozycji żebrzącego i najprawdopodobniej w większości przypadków dostanie odmowę. W związku z tym chcę się zwrócić do mężczyzn i młodych chłopaków, którzy próbują zawrzeć znajomość na ulicy, a tym bardziej na portalu randkowym, co w ogóle uważam za wstrętne zajęcie.
Перестаньте вы с ними знакомиться. Вы видите, какие у них короны на головах, вы видите, какое у них чувство собственной важности. Вы посмотрите, каким образом мы поднимаем им самооценку, а свою уничтожаем своими же руками.
Przestańcie zawierać z nimi znajomości. Zobaczcie, jakie one mają korony na głowach, jakie one mają poczucie własnego znaczenia.
Нужно иметь уважение к себе, иметь чувство собственного достоинства и перестать унижаться.
Zobaczcie, jak my w ten sposób podnosimy ich poczucie wartości i niszczymy własne swoimi rękami.
Я уверен, что есть все-таки девушки и женщины, которые с Удовольствием знакомились на улице, но их меньшинство, исходя из того, что я вижу и слышу.
Musicie mieć do siebie szacunek, poczucie własnej godności i przestańcie się poniżać. Jestem pewien, że mimo wszystko istnieją dziewczęta i kobiety, które z przyjemnością zawarłyby znajomość na ulicy, ale jest ich mniejszość.
Я редко когда сам знакомлюсь на улицах, редко когда знакомлюсь в общественных местах, но у меня это всегда происходит спонтанно. Я много раз говорил, знакомство должно быть спонтанно.
Są to wnioski na podstawie tego, co widzę i słyszę.
И в каких-то местах, где знакомство уместно все-таки.
Ja sam rzadko zawieram znajomości na ulicach, rzadko spotykam się w miejscach publicznych, ale zawsze mi się to zdarza spontanicznie.
Хотя на самом деле оно уместно по большому счету везде.
Mówiłem już wiele razy o tym, że zawieranie znajomości musi być spontaniczne i w takich miejscach, gdzie tego rodzaju zachowanie jest na miejscu.
Вот. Но идти к женщине и к девушке с целью знакомиться, вот если вы вышли на улицу или там на площадь куда-то, на набережную, и вы выходите с целью познакомиться, это чувствуется.
Chociaż w zasadzie takie zachowanie jest stosowne wszędzie. Ale podchodzenie do kobiety lub do dziewczyny w celu zapoznania się, to znaczy wyszedłeś na ulicę lub na plac, czy gdzieś tam na nadbrzeże i idziesz w celu wzajemnego poznania się i odczuwalna jest twoja potrzeba kobiety, bo one doskonale to czują.
И вот эта ваша нужда в женщине, она хорошо женщинами ощущается. Поэтому, уважаемые мужчины, лучше потратить свое время не на знакомство, а на то, чтобы заняться своей жизнью все-таки и не терять время попусту.
Dlatego, drodzy panowie, lepiej spożytkować swój czas nie na znajomości, lecz aby w końcu zająć się swoim życiem i nie tracić czasu na próżno.
Ведь я еще раз говорю, в большинстве случаев, об этом ролике, как я уже сказал, там 100% был отказ, то есть даже предлагает уже парень там прооленить, может быть, нужно было что-то другое предложить, вытащить там пачку купюр, вот, и пригласить на кофе.
Jeszcze raz to powtórzę, w jednym z tych wideo, jak już mówiłem, mężczyźni w 100% dostali odmowę. Być może gdyby chłopak zachował się jak jeleń, może powinien był zaproponować coś innego, wyciągnąć na przykład zwitek banknotów i zaprosić na kawę, to może po takim czymś one by się zgodziły.
Может быть, после этого они были бы согласны. И все время какие-то они испуганные. Вот я посмотрел эти ролики, я увидел, что эти девушки, они все какие-то испуганные.
One cały czas były jakieś przestraszone.
Чего вы боитесь?
Kiedy obejrzałem te filmy, to zobaczyłem, że te wszystkie dziewczyny są jakieś pełne lęku.
Чего вы вообще хотите? Я опять-таки обращаюсь сейчас к женщинам.
Czego wy się boicie?
Посмотрите эти ролики, вы их можете на YouTube найти.
Czego w ogóle chcecie?
И задайте себе вопросы, вы многие себя узнаете в них.
Znowu zwracam się teraz do kobiet. Obejrzyjcie te filmy, możecie je znaleźć na YouTube i zadajcie sobie pytanie.
И вспомните, скольким мужчинам вы отказывали.
Wiele z was rozpozna w nich siebie i przypomnijcie sobie, ilu mężczyznom odmówiłyście.
Я думаю, что в 99% случаев вы всегда отказывали мужчинам. Всегда. Причем это девушки, которые подходил этот парень, они были не самые привлекательные.
Myślę, że w 99% przypadków zawsze odmawiałyście mężczyznom. Zawsze. Przy czym dziewczyny, do których podszedł ten chłopak, nie były jakoś super atrakcyjne, naprawdę.
Реально не самые привлекательные. Вот по десятибалльной шкале, ну, это максимум там от 3 до 5.
W 10-punktowej skali dałbym im maksymalnie 3 do 5.
Вот, поэтому, еще раз обращаясь к мужчинам, говорю следующее.
Dlatego jeszcze raz zwracam się do mężczyzn, szanujcie się, ceńcie siebie i przestańcie się już poniżać w ten sposób.
Уважайте себя, цените себя. И перестаньте вы уже унижаться вот таким образом.
Jeśli ktoś chce, to proszę, idźcie się poznać, ale wiedzcie o tym, że najprawdopodobniej ta próba zawarcia znajomości obniży twoją samoocenę do poziomu podłogi.
Если кому-то хочется, пожалуйста, идите, знакомьтесь. Но знайте, что, скорее всего, вам оценку опустят, самооценку опустят ниже плинтуса при этом знакомстве.
To nie oznacza, że nie należy komunikować się z kobietami. Musicie zrobić tak, żeby to one chciały was poznać, a nie żebyśmy my na próżno za nimi biegali.
Это не говорит о том, что не нужно коммуницировать с женщиной. А нужно сделать так, чтобы они с вами хотели знакомиться, а не мы бегали и не вы бегали, вот мы, мужчины, за ними.
Żeby ona łaskawie zgodziła się pójść, wypić tę jeleniową filiżankę kawy. A jak to uczynić, żeby kobiety i dziewczyny były wami bardziej zainteresowane?
И умоляли их пойти там выпить эту оленячью чашку кофе.
Wielokrotnie powtarzałem, że jedyną opcją jest całkowite zajęcie się sobą.
А как это сделать, да, чтобы женщины, чтобы девушки интересовались вами больше?
To tym bardziej dotyczy chłopaków, którzy proszą mnie o radę podczas streamów, pod filmami w komentarzach, w mailach, pytają mnie, Co, Maksymie, poradzisz nam, młodym chłopakom?
Я уже много раз говорил. Единственный вариант – это заняться вплотную собой, тем более я Молодым ребятам сейчас говорю, они спрашивают у меня советы в стримах, значит, в роликах, в комментариях, в личке, что вот вы посоветуете, Максим, значит, молодым ребятам.
Tak więc radzę wam właśnie to, nie marnujcie czasu i nie biegajcie za nimi. Nie upokarzajcie się, nie biegajcie tak po jakichś placach.
Так я вам и советую, не тратьте время и не бегайте вы за ними.
Rozumiem, że bardzo by się chciało.
И не унижайтесь, не бегайте там по площадям, я понимаю, что хочется.
Widzicie, że współczynnik użyteczności tego działania, jego skuteczność przy tego typu znajomościach wynosi 0.
Так вы видите, что коэффициент полезного вот этого действия, да, КПД, он нулевой вот при этих знакомствах.
Z dużym prawdopodobieństwem we wszystkich przypadkach zostaniecie odrzuceni i wasze poczucie wartości, powiem to jeszcze raz, spadnie poniżej dna.
Вам все время, скорее всего, будут отказы. И ваша самооценка будет, я еще раз говорю, ниже нижнего. Зачем вам это нужно?
Po co wam to? Świat jest dziś nastawiony wyłącznie na korzyści materialne, matriarchalny, w którym mężczyzna często nie ma nawet praw w każdej dziedzinie, gdzie mężczyzna w dużym stopniu, dotyczy to przede wszystkim młodych chłopaków, którzy nie mają żadnych zasobów, którzy nie mają żadnych wpływów, a nawet czasami często brak im wyglądu.
Мир сейчас меркантильный, матриархальный, вот, где мужчина не имеет зачастую даже прав в любой сфере. Где мужчина в большей степени, особенно молодые ребята, у которых нет ресурсов, у которых нет никакого влияния, и даже иногда зачастую и внешности нет, но он там посредственный, да, то есть, ну, обычный.
Chodzi o takiego zwykłego przeciętniaka.
Они находятся в тени, и ровесницам, которые даже самым страшным, эти парни неинтересны.
Tacy są zazwyczaj w cieniu i dla rówieśniczek, nawet tych niezbyt urodziwych, ci chłopcy są nieinteresujący.
Неинтересны.
W obecnym czasie bardzo wiele naszych dziewczyn interesuje się niestety wyłącznie stanem zasobów mężczyzny.
Сейчас очень многих, к сожалению, вот наших девушек, женщин интересует, не всех, конечно, я не обо всех говорю, интересует только вот какое-то ресурсное состояние мужчин.
Nie mówię tu oczywiście o wszystkich dziewczynach. Niektórzy mężczyźni myślą, że mając 40 lat nie da się nawiązać znajomości z 20-letnią dziewczyną czy też kobietą.
Некоторые мужчины думают, что в 40 лет невозможно познакомиться с 20-летней девушкой или женщиной.
Oczywiście można i jest wiele takich przypadków, ale raczej z takim mężczyzną będą się chciały poznać wyłącznie z powodu jego zasobów, tylko z powodu jego sytuacji finansowej.
Можно, можно. И таких случаев очень много. Но, скорее всего, с таким мужчиной будут знакомиться только из-за ресурса, только из-за его материального положения.
Jeśli on jest bogaty, jeśli ma wysoki stopień, status społeczny i tak dalej, bywają rzadkie, wyjątkowe przypadki, że kieruje nimi sympatia.
Если он состоятельный, если у него высокий ранг, статусность и так далее.
Co się zaś tyczy młodych chłopaków, którzy oglądają mój kanał i zadają podobne pytania, przyjaciele, żyjecie teraz w wyjątkowych czasach.
За этим исключением бывает действительно пользуется симпатия. Что касается молодых парней, которые смотрят мой канал и задают подобные вопросы. Друзья, вы живете в уникальное время.
Teraz jest tak wiele informacji na temat relacji i wy doskonale wiecie, czego szukają w pierwszej kolejności nowoczesne kobiety.
Сейчас столько информации по вопросам взаимоотношениям, и вы прекрасно знаете, что в первую очередь современным женщинам нужно.
I nie ma potrzeby oszukiwania samego siebie.
И не надо себя обманывать, не занимайтесь самообманом, что вот они там рассказывают, что они там хорошие, что нужно там заботливые и так далее.
Nie oszukujcie się, nie słuchajcie tego, co one nam mówią, że potrzebują dobrego, potrzebują troskliwego i tak dalej. Zapewniam was, że w większości przypadków nikomu to nie jest potrzebne.
Я вас уверяю, что в большинстве случаев это никому не нужно.
Mówię wam to jako mężczyzna, który jest starszy od was.
Я вам просто говорю человек, который старше вас.
Myślę, że moi rówieśnicy potwierdzą tę tezę.
Я думаю, что мои ровесники подтвердят этот тезис.
Zajmować się oszukiwaniem samego siebie i myśleć, że czynicie coś dobrego dla kobiety, okazując jej troskę lub jeszcze coś innego i że to wystarczy, to jest kłamstwo.
И заниматься самообманом и думать, что вы, делая что-то хорошее женщине, проявляете там заботу, еще там что-то, этого будет достаточно, это ложь.
Dlatego studiujcie informacje na temat relacji. Czytajcie książki. Wiele razy już mówiłem, jakie książki czytać.
Это ложь. Поэтому изучайте информацию по вопросам взаимоотношений, читайте книги, я уже много раз Говорил, какие книги читаю.
Zajmijcie się swoim życiem, zarabiajcie pieniądze, bo bez pieniędzy I nie potrzeba zarabiać jakichś wielkich pieniędzy, nie potrzebujesz tych miliardów czy milionów, nie będziecie w stanie ich wydać, nawet jeśli je zarobicie.
Занимайтесь своей жизнью. Зарабатывайте деньги. Вы без денег, причем не надо там огромные деньги великие зарабатывать. Не надо, вам не нужны эти миллиарды и миллионы.
Nie ma sensu tracić życia, aby ganiać za pieniędzmi.
Вы их не сможете потратить, даже если вы их заработаете.
Czyńcie wszystko dla siebie.
И не нужно вложить всю жизнь для того, чтобы гоняться за этими деньгами.
Zapewniam was, że mając lat 30, jeśli dziś masz 20 lat, zapewniam, że jeśli posłuchacie mojego zalecenia, zastosujecie się do mojej rady i będziecie zajmować się sobą, będziecie dbać o siebie i czynić wszystko dla siebie, to jest ten zdrowy egoizm, który z jakiegoś powodu przez wielu jest pogardzany we współczesnym społeczeństwie.
Делайте для себя все это. Я вас уверяю, что к 30 годам, если вам сейчас 20, если вы прислушаетесь к моим рекомендациям, к моим советам и будете заниматься собой и делать все для себя, это здоровый эгоизм, который почему-то многими презирается в современном обществе, в том числе и такой.
Więc jeśli będziesz miał około 30 lat, nie będziesz miał żadnych problemów ani z kobietami, ani z czymkolwiek innym w swoim życiu.
К 30 годам у вас никаких проблем не будет ни с женщинами, вообще ни с чем в этой жизни.
Dla mężczyzny wiek 30, 40, a nawet i 50 lat to nie jest wiek krytyczny.
И вы уже будете выбирать. Для мужчины возраст 30, 40 лет 50
Dla kobiet niestety tak, ich głównym orężem jest ich młodość i uroda.
это не критично. Не критично.
Dla mężczyzn naszą główną bronią jest nasz mózg, nasz umysł, nasza możliwość samorealizacji, a to jest możliwe mając 40 lub 50 lat.
А вот у женщин, к сожалению, их оружие основное это их молодость и красота. У нас, у мужчин, главное оружие это наш мозг, наш ум, наша возможность реализоваться.
Da się tego dokonać i w młodszym wieku. Im szybciej zaczniesz to czynić, tym oczywiście lepiej. I nie zamartwiajcie się osobistymi relacjami.
Хоть в 40, хоть в 50 лет это можно сделать, может быть, даже в более раннем возрасте.
Przestańcie zajmować się związkami, przecież widzicie, co się dzieje.
Но чем раньше вы это начнете делать, тем лучше.
Jestem pewien, że nie podzieliłem się tu niczym nowym.
И не заморачивайтесь вы по поводу этих отношений.
Dla wielu ludzi nie jest to jakieś wielkie odkrycie, ale wypowiadam się tu jako jeszcze jedna opinia z zewnątrz.
Не заморачивайтесь, вы видите, что происходит. Я уверен, что я ничего нового для многих не открыл.
Bo być może ktoś miał jeszcze wątpliwości, że tak się właśnie dzieje i głos z zewnątrz w jakiś sposób wzmacnia tę pewność w tym, co widzi, co dzieje się wokół, że praktycznie nie ma z kim zawrzeć znajomości.
Но мнение со стороны, допустим, может быть, кто-то еще сомневался, что происходит именно так. И мнение со стороны, оно действительно как-то закрепляет вот эту уверенность в том, что он видит, да, вот все происходящее, что познакомиться практически ни с кем, ну, я имею в виду в целях построения каких-то нормальных взаимоотношений практически невозможно.
Mam oczywiście na myśli stworzenie jakiejś normalnej relacji. To jest prawie niemożliwe. Nie wiem, z kim stworzyć współcześnie rodzinę z tradycyjnymi wartościami.
Я не знаю, с кем создавать современную семью с традиционными ценностями.
Nie mam zielonego pojęcia.
Я не знаю, я не видел, вот я за свою жизнь
Ja w moim życiu nie spotkałem takiej kobiety. Ale to nie znaczy, że takich kobiet nie ma.
не встретил такую женщину. Не встретил.
Ale poszukiwanie takiej jest bezużytecznym zajęciem.
Вот. Но это не говорит, что таких женщин, не говорит о том, что таких женщин нет.
Kiedy doskonale rozumiemy, że znalezienie jest prawie niemożliwe, to po co się tym zajmować i marnować na to swój czas?
Но и искать это бесполезное занятие. Когда в большинстве своем мы понимаем прекрасно, что найти невозможно, тогда зачем этим заниматься, тратить свое время?
Żyjemy bardzo krótko, zwłaszcza my, mężczyźni. Nasze życie jest krótkie, kobiety żyją dłużej, wszystko to dobrze wiemy.
Мы очень мало живем, особенно мужчины. Наш век недолог.
Poczytajcie sobie dane statystyczne. Nie marnujcie czasu, nie biegajcie za nikim, nie poniżajcie się.
Женщины живут дольше. Мы все прекрасно знаем, откройте статистические данные, посмотрите.
Uczyńcie swoje życie takim, aby to za wami biegali.
И не тратьте вы время и не бегайте там ни за кем, и не унижайтесь.
To będzie właściwe. I na zakończenie przypominam, że nadal udzielam konsultacji osobistych w kwestiach relacji między mężczyznami a kobietami.
Сделайте так в своей жизни, чтобы бегали за вами. Вот это будет правильно. И в заключение хочу напомнить, что я по-прежнему провожу личные консультации по вопросам взаимоотношений между мужчиной и женщиной, по любым там аспектам, которые вас волнуют.
Wszelakie aspekty, jakie Was interesują. Możecie się zapisać na osobistą konsultację ze mną przez kontakt, który tu widzicie poniżej. Ten adres kontaktu znajduje się również w opisie tego filmu.
Вы можете записаться на личную консультацию со мной По контактам, которые вы видите вот здесь вот внизу, и эти контакты есть еще в описании данного ролика.
Dlatego jeśli ktoś ma jakąś potrzebę, to się zapiszcie, znajdziemy czas, porozumiemy się, rozpatrzymy wszystkie sytuacje i postaramy się tutaj dać jakieś rozwiązanie waszych problemów.
Поэтому, если кому-то нужно, записывайтесь, найдем время, разберемся во всех ситуациях и постараемся решить ваши вопросы.
Na dziś to ode mnie wszystko. Dbajcie o siebie i nie zachowujcie się jak jelenie i nie biegajcie za kobietami.
На этом у меня все. Берегите себя, не оленьте и не бегайте за женщинами.
Czołem, cześć wam wszystkim.
Всем пока.